Siema. Jesteśmy na kanale moim. Poproszę, żeby było, nie wiem, trzysta, czterysta obserwuj- subskrybujących na moim kanale. Jak, jak wezmę, jak będzie u mnie pięćset yy, subskrypcji, no to ja sprzedaję tego Van Dijk'a. Kosztuje milion trzysta dwadzieścia, trzysta, milion trzysta dwadzieścia tysięcy. To jest mój, moja, to jest najdroższa karta w tej oto Fifie. I obserwują, jak się doda, dodadzą mi obserwujący, obserwujących i lajków, sprzedaję to. I sprzedaję to, tego, tego i Bellinghama. To jest bardzo ryzykowne dla mnie. Nie wiem jak dla was, bo wy możecie w to nie grać. O takie coś. Yy, możecie zobaczyć moje karty. Takie mam karty. O sam tego, to, tą kartę stworzyłem. Tu mam takie karty. O, tutaj mam euro. Robię nowe mistrzostwa. Dopóki nie wygramy. Najpierw jestem Ukrainą. Zaraz będzie Polska. Graj. Z Rumunią gram pierwszy mecz. Dobra, strzeli, tak jest. jeden zero Ukraina, Rumunia prowadzi. Pierwsza połowa minęła, dwudziesta druga minuta, gol, Ukraina. Ukraińska bramka jest Trubin. Broni to. Strzela. Gol. pięćdziesiąta siódma minuta. dwa zero dla Ukrainy przeciwko Rumunii. Jest Trubin. Obroni to Mudryk. Strzela. Obro- jest. Strzelił to Mudryk trzy zero dla Rumunii, dla Ukrainy, sorry. Rumunia ma na razie zero. No i tutaj mamy wynik trzy zero. Na razie jesteśmy na pierwszym miejscu. Co jest? Teraz będzie Uk- Chyba, no. I zaraz będzie po tym meczu. Jak, jak teraz Słowacja wygra ze mną, bo na, na drugim Belgia z, z nami wygra, no to będę na trzecim. No, no to tak. No to dobra, możemy tak zrobić, ale nie wiem, czy ja to strzelę w ogóle. I to wygram. <clears throat> Druga minuta. Oraz Słowacy dostaje żółtą kartkę. Mudryk nie strzela karnego. Mm. Trubin nie obronił karnego. Słowacja prowadzi jeden zero. Jest jeden jeden. Remis Polska, Polska, Słowacja. Malinowicz. Mudryk. Kontuzja. Trubin broni to wszystko. Może teraz być akcja. Nie ma. Remis. Musimy teraz... Ukraina chyba teraz musi wygrać. A nie, tak i tak jest. Ukraina jest na pierwszym miejscu. Słowenia odpa- Sło- Słowacja odpada. Na pewno, bo ona teraz gra z, Rom- z Rumunią. No to Słowacja może oni. Dobra, ja nie tak i tak, jak przegram i wygram, no to tak i tak. Mam drugie lub pierwsze miejsce z Belgią. Mudryk niestety nie będzie grał z Belgią. Ma kontuzję. Ciekawe, czy wyjdziemy z grupy do fazy pucharowej. Courtois broni. Tak jest, Lukaku nie strzelił. Jest. Mm. Courtois broni, co jest? Wyrównany mecz. zero zero. Może teraz jest. Obroni Bru... De Bruyne. Żółta. Courtois to ciągle broni, no. To jest niemożliwe. Luk Alakaka. Przegrywamy to. jeden zero. Mm.
O, co jest? Ukraina-Polska gra? W fazie, w fazie pucharowa. Czekaj, my na którym byliśmy miejscu? No wiedziałem, że na drugim wyjdziemy. Kto jeszcze wyszedł? Słowacja odpada, jedzie do domu. Do domku. Rosółczyka. <laughs> Inaczej to mogę tak nazwać. Z Polską to Mudryk musi zagrać. Ale nie może. Z Lewando- Lewandowski. Pierwsza połowa już minęła, jest zero zero. No, no nareszcie okazja. Jest. Ukraina prowadzi jeden zero. Robert Lewandowski nie strzela. Broni, broni to Wojtek Szczęsny. Jest, jest, jeszcze raz jest. dwa zero dla Ukrainy. dwa jeden już. Tak jest, jest. trzy jeden dla Ukrainy. No, już się skończy tak. Polska niestety odpada od grupy. O jakiej grupy? Fazy pucharowej. Będę teraz grał chyba z, z Portugalią. Trudny zawodnik. No, ale postaram się wygrać. Co tam nam? Ale Mudryk musi teraz to zagrać. No i będzie grał. No kurczę. Portugalia jest lepsza w punktach. Tak jest. Ukraina wygrywa na razie sześć, szósta minuta. Ojej, jeden, jeden, jeden. Bruno Fernandes strzeli dla Portugalii. Ajaj. Cristiano Ronaldo strzela bramkę. Ukraina teraz może odpaść. Będzie szkoda bardzo. Tak jest. Jarmolenko o, strzela ten karny. I żeby teraz nie było. Nie. Teraz to Ukraina może odpaść. Odpada Ukraina od ćwierćfinału. Bardzo szkoda.
Niech to zobaczymy, kto doszedł do... Portugalia wygrała ze mną, z Niemcami wygrała i doszła do finału. Anglia wygrała z Chorwacją dwa zero, z Belgią jeden zero i do finału doszła Portugalia, Anglia jeden zero do Portugalii. Portugalia wygrywa Euro. Niestety otwieramy teraz paczki. A w następnym odcinku będzie Polska na Euro. Może wyjdziemy z grupy, może nie. A teraz na dzisiaj koniec.